Andrzej Morozowski, tak jest, witam Państwa. A dzisiaj moimi Państwa gośćmi są profesor Włodzimierz Marciniak, sowietolog i rosjoznawca, były ambasador Polski w Moskwie, i Janusz Reiter, były ambasador Polski w Niemczech i w U S A. Dzień dobry panom, panowie. Prezydent Trump wynegocjował nieostrzeliwanie infrastruktury, w tym energetycznej, i zawieszenie broni na Morzu Czarnym. I to według panów jest sukces, czy nie? Wczoraj w tej rozmowie z Putinem wynegocjował.
No, przed tymi rozmowami były, no, moim zdaniem, nieuzasadnione oczekiwania, że coś się ważniejszego wydarzy. No, trudno ten, ten rezultat nazywać sukcesem i w zasadzie nie <laughs> czyim, tak? Nie osiągnął tego, tego, co formułował jako swój cel, czyli wstrzymanie ognia trzydziestodniowe. No to w gruncie rzeczy to, co, to, o czym czytamy w komunikatach, zresztą różnych, moskiewskim i waszyngtońskim, no w gruncie rzeczy pokrywa się propozycję no, z tym, co wcześniej proponował prezydent Zełenski. Taki minimalny krok, krok naprzód.
No mi się wydaje, że jest nawet mniej niż to, co proponował Zełenski.
No, no mniej, ale to w tych, w tych dwóch elementach, to znaczy wstrzymanie obstrzału, ostrzału infrastruktury, no i początek rozmów na temat demilitaryzacji Morza Czarnego. Ale mnie się wydaje, że jeśli w ogóle e, zacznie się jakiś proces negocjacyjny, to e, co byłoby już sukcesem, jeśli on się zacznie, to będzie długi, wielomiesięczny i z niewiadomym rezultatem.
Panie ambasadorze,
O sukcesie to tutaj trudno mówić. Nie wiem czyim. Na pewno nie widać tu sukcesu prezydenta Trumpa. I nie widać też, jaka jest...
prezydent Trump był bardzo zadowolony z tej rozmowy, bo się wypowiadał w nocy w Fox News.
Nie, ja wiem, ale chyba w tym poczuciu zadowolenia jest dosyć osamotniony. Ja to mówię bez schadenfreude, bo to nie jest powód do radości, to jest powód do zmartwienia. Tym bardziej, że nie widać żadnej logiki tego procesu. Nie wiadomo właściwie, jaki, jaka jest logika tego procesu, co ma doprowadzić do następnego etapu i co ma doprowadzić do zakończenia wojny. Nie wiadomo, jakie kryteria przyjął prezydent Trump, żeby te, prowadzić te rozmowy i co chce osiągnąć. To, że chce zakończyć wojnę, no to oczywiście brzmi dobrze, tylko pozostaje ciągle otwarte pytanie, na jakich warunkach i co to będzie oznaczało, zwłaszcza dla Ukrainy. Frustrujące jest to, że i Ukraina, i Europa cała przygląda się temu z zewnątrz i dowiaduje się potem dopiero gdzieś, co tam właśnie ustalił prezydent U S A z prezydentem Rosji.
Także nie jest to dobra wiadomość. Zobaczymy, jakie będą następne kroki. Dla mnie było, ja zastanawiałem się, jaki będzie wynik tego, tych rozmów, znaczy kto będzie teraz pod presją amerykańską. Do niedawna pod presją była Ukraina. Wtedy, kiedy Ukraina się zgodziła na tę rozmowę, wydawało się, że presja się skieruje na Rosję. W tej chwili ja nie wiem, na kogo będzie naciskał prezydent Trump, ale łatwiej naciskać oczywiście na Ukrainę niż na Rosję.
Ja mam takie wrażenie, że no Trump jeszcze po wczorajszej rozmowie kilkakrotnie powtarzał, że w tej rozmowie uznali z Putinem, że są przyjaciółmi. Podkreślał to i dla niego to był jakiś bardzo ważny element tej rozmowy, który miał prowadzić właśnie do zaufania, które pokłada w tym, że Putin będzie przestrzegał wszystkiego, co oni ustalą.
No, nie, niewiele, niewiele ustalili. I no, w ogóle wiele komentarzy jest takich, że, że po prostu, po prostu Putin już odrzucił propozycję Trumpa i to, co się w tej chwili dzieje, to już jest tylko zasłona dymna, e, która ma przykryć fakt, że te rozmowy są jałowe i w gruncie rzeczy są puste. Jest, można przytoczyć różne argumenty, które, które by ilustrowały, że to tak jest. No na przykład, że kwestię wymiany żołnierzy włączyli do komunikatu, no to jest, znaczy wymiany jeńców do komunikatu, no w sposób oczywisty to, to nie prezydenci takie rzeczy uzgadniają. Znaczy to zostało w sztuczny sposób dołączone, żeby pokazać, że tam była jakaś pozytywna treść w tych rozmowach. Ale wydaje mi się, że Putin no nie może po prostu odmówić Trumpowi, a jednocześnie nie bardzo chce się zgodzić na, na wstrzymanie ognia trzydziestodniowe. Prawdopodobnie dlatego, że liczy, że, że osiągnie jeszcze jakieś sukcesy na froncie. No jest po prostu jest w takim dylemacie <laughs> ciastka, tak? Chce mieć ciastko, czyli rozmowę z, z Trumpem i jakieś porozumienie z Rosją, które podnosi jego pozycję i autorytet, a jednocześnie chce ciągle prowadzić wojnę, ponieważ wojna jest dla niego korzystna. Politycznie i prawdopodobnie jest przekonany, że i gospodarczo jest dla niego korzystna. Trumpa z kolei, no to wydaje mi się, no on w dosyć specyficzny sposób się wypowiada. Często w ogóle nie można zrozumieć, co on mówi, a często to są jakieś potoki świadomości. No one są, są dosyć luźne i prawdopodobnie to słowo przyjaciel zostało wrzucone, no bo to mu tam pasowało w jakiejś jego wyobraźni. On to często robi, jakieś dane liczbowe wrzuca, które w ogóle nie wiadomo skąd się wzięły i A widocznie w jego konstrukcji myślowej one odgrywają jakąś rolę.
Panie ambasadorze, a U S A oczywiście może wstrzymać pomoc dla Ukrainy na czas tego rozejmu, no ale pozostają jeszcze państwa Unii Europejskiej, które nie tylko nie zamierzają, zdaje się, w ogóle nie, nie biorą udziału w tych rozmowach, więc nie wiadomo, jakby wyegzekwować od nich, że one nie będą wstrzymywały, że one będą wstrzymywały tą, to dostarczanie broni. No a już na przykład Niemcy zadeklarowały, że wręcz powiększą tą pomoc, prawda, i y, chcą ją teraz wysyłać. Więc y, pytanie, jak Trump sobie wyobraża teraz jeszcze dogadanie, jeśli zgodził się na to, na to niedostarczanie broni, jak sobie wyobraża dogadanie takiej umowy z Unią Europejską, skoro Unia Europejska w tych rozmowach nie bierze udziału?
Po pierwsze, ja nie wiem, to jest dla mnie największy problem, ja nie wiem, czego chce prezydent Trump. Ja wiem, czego chce prezydent Putin.
Pokoju. Powiedział, powiedział, pokoju.
Ja wiem, czego to, to nic, do niczego nie, jak pan prezydent Putin też chce pokoju.
On chce pokoju, prawda? Za wszelką, można powiedzieć, cenę.
No więc ta odpowiedź chyba tak to deklaruje.
Tu już bym, a tu już bym ostrożniejszy był. No tak.
Tak to deklaruje, ale przecież jeżeli pokój na warunkach, które on sobie dosyć dobrze sformułował, jest możliwy, to on go zaakceptuje. Taki pokój chyba nie jest możliwy, chociaż to oczywiście jeszcze nie jest takie do końca pewne. Więc ja nie wiem, co to znaczy, że jeden i drugi chce pokoju. To nie może znaczyć to samo, bo gdyby to znaczyło to samo dla jednego i dla, dla drugiego, no to byłoby niebezpiecznie. Ja zakładam, że tak nie jest. Zakładam, że prezydent Trump nie ma wyobrażenia o pokoju takiego jak prezydent Putin. Ale ja nie wiem, jakie ma wyobrażenie. Jak chce dojść do tego pokoju, jak sobie wyobraża, że jakie muszą być warunki spełnione, żeby można było powiedzieć, że jest pokój. Tego nie wiem, on tego nigdy nie powiedział. I to jest trochę niekomfortowe.